Buongiorno! Szanowni, nazywam się Jerzy Kruk, oglądacie Four Senses T V. To jest kanał, w którym degustujemy. Dzisiaj oczywiście degustujemy, jak zawsze, wino z czym? Z najbardziej popularnym daniem w Polsce. Co to jest? Pewnie już wiecie. To jest pizza. Nie we Włoszech, a w Polsce, na Kondratowicza osiemnaście, w restauracji Bella Napoli. Na początku porozmawiamy z Enzo, co znaczy świetna pizza. Szanowni, obok mnie właściciel samochodu, Enzo. Witaj w Four Senses T V.
Dziękuję.
Powiedz mi, co znaczy świetna pizza? Jakie są klucze do stworzenia idealnej pizzy?
Piękne pytanie. Do robienia dobra pizza jest potrzebne, są potrzebne dobre składniki, więc dobra mąka i dobre ciasto, dobry sos pomidorowy, ale najważniejsze to jest e, trochę serce <laughs> do robienia pizzy. I, e, i towarzysz dobre, e, dobre wino. Zapraszam.
Pizza już w piecu, zamówiłem cztery. E, Margarita. Po Margaricie absolutnie poznaje się miejsce e, zakupu pizzy. Margarita to podstawa. E, będzie capricciosa, czyli najbardziej popularna pizza w Polsce, a w związku z tym szynka, pieczarki, mniej dla mnie preferowana, ale cóż, dam radę. E, kolejna pizza to cztery sery, e, quattro formaggi i ostatnia to będzie Capri, tam będzie szynka parmeńska. No zobaczymy, każdą z tych pizz jeszcze dodatkowo opiszę już w trakcie degustacji z winami. Wina trzy, będzie czwarte, o nim na końcu. Pierwsza butelka. Borgo del Vassalli, wino z rejonu Veneto, we Włoszech rocznik jest dwa tysiące dziewięć, szczep Pinot Grigio. Z Wojtkiem Modestem Amaro miałem okazję, okazję degustować Pinot Gris. Tu jest Pinot Grigio, ten sam szczep, ale kompletnie inne wina. Za chwilę się o tym przekonam. W tym winie kompletnie inny charakter, aniżeli mieliśmy w poprzednim. Tam było Pinot Grigio, bar-, Pinot Gris, bardzo tłuste, e, esencjonalne. Tutaj mam świeżość, lekkość, kwasowość, w ustach lekkie mrowienie, wino się lek-, subtelnie utlenia. Młody rocznik, e, to ten powód. E, w aromatach bardzo przyjemne nuty gruszki, lekko ziołowe, e, świe-, świeże i rześkie, tak bym je absolutnie opisał, więc kompletnie inna twarz. Można powiedzieć, Pinot Gris ma różne twarze. Aktor o różnych maskach, tak można powiedzieć.
Świetne. Zobaczymy, jak będzie współgrać. Kolejne wino to różowe wino. Mam wino białe, różowe i czerwone. Różowe to jest Monte Rose de Pecegina. Wino pochodzi z rejonu Alentejano, Alentejano z Portugalii. Oparte na bazie, na bazie szczepu Touriga Nacional i odrobinę szczepu Aragonés. Aragonés to to samo co e, Tempranillo w Hiszpanii. E, wino to określone jako najlepsze wino różowe Grand Prix magazynu Wino e, w dwa tysiące dziesiątym. W tym różowym dużo e, czerwonego owocu, e, truskawka, malina, trochę kisiel taki malinowy. Da- dodatkowo lekko pieprzne w aromatach. W ustach, spróbowałem już, w ustach przyjemna, świeża kwasowość, ale równocześnie tu mam pewną dozę przyjemnej słodyczy. Dość tłuste, troszeczkę tanin, jak na wino różowe, dość wyraźnie zaznaczone taniny tego wina. No zobaczymy, jak będzie się łączyć. Kolejne wino. Wino czerwone, a drugie wino włoskie w mojej selekcji. A to będzie Valpolicella. Winnica nazywa się, e, to jest spółdzielnia Monte de Fra. Z winnicy Tenuta Lena di Mezzo. Rocznik jest dwa tysiące ósmy. Wino jest produkowane metodą ripasso, czyli część winogron jest tutaj podsuszanych. Stąd prawdopodobnie będę miał wyraźne... No zobaczymy, co będę miał. W aromatach jest i czereśnia, wiśnia, bardzo wyraźne nuty kwiatowe, lekko niuanse podsuszonych owoców.
Samochody jest, dlaczego odjechała?
Jak na Valpolicella dość zaskakująco dla mnie intensywnie wyczuwalne nuty dębu. E, więc beczka też tu absolutnie jest. W ustach lekkość, świeżość, bardzo przyjemna soczystość, wyraźne dość taniny. W Valpolicelli z reguły doznajemy subtelniejsze ripasso, jednak to jest troszeczkę mocniejsze wino, więc tu absolutnie taniny istnieją, są. Zobaczymy, jak to będzie współgrać, ale bardzo wyraźnie za-, zaznaczona owocowość wina. Mam nadzieję, że z pewnymi słonymi konotacjami szynki parmeńskiej, która będzie na jednej pizzy, to będzie ła-, właściwy partner. Zobaczymy. Ostatnie wino. Coś, co mało kto otworzyłby do pizzy. Ja nie postanowiłem tej, tej butelki otworzyć do pizzy, tylko i wyłącznie sprawą e, pewnego przypadku, że po wczorajszym spotkaniu, które się odbywało, odbywało w mojej sali degustacyjnej Four Senses, no, pozostała mi otwarta butelka szampana, szampana Bollinger. Absolutnie czołówka wśród szampanów. Szanowni, sprawdzę, jak szampan łączy się z pizzą.
Oto ta butelka. Szampan Bollinger, e, leżakowany trzy lata na osadzie. E, marka Jamesa Bonda. Szanowny panie, jeżeli macie ochotę poczuć się jak dziewczyny Bonda, wystarczy kupić tę butelkę, wręczyć swojemu mężczyźnie i tak właśnie będzie. Panowie, chcecie się poczuć jak James Bond, po co Aston Martin, po co zegarek Omega? Wystarczy kupić tę butelkę, jest trochę taniej. Sprawdźmy, jak jest w tym winie. Smukłe, subtelne bąbelki fruną od samego środka kieliszka ku górze. Nie wiem, czy to widać. Widać intensywniejszą barwę. To wino jest dłużej leżakowane na osadzie. Widać je już w kieliszku, że to jest raczej mocniejsza struktura. Szanowni, niezwykły bukiet, wręcz hipnotyzujący. W nosie nuty jabłek, e, dojrzałego jabłka, cukiernicze, oczywiście tostowe, to właśnie z tego tostowe, takie i pieczony chleb, e, skórka pieczonego chleba, to wszystko typowe rzeczy dla, dla nut szampana i to tu jest, ale to jest niezwykle hipnotyzujący bukiet. Jeżeli nawet cokolwiek się pomyśli, to można szukać w tym szampanie, bo to naprawdę można odnaleźć. Tu jest mnóstwo, to jest potęga aromatu. I niuanse, wszystko w bardzo subtelnych niuansach, nic nie góruje, ta owocowość jest, jest lekka orzechowość, lekka miodowość, lekka kwiatowość, wszystko jest. Mówiłem, subtelne bąbelki w ustach eksplodują. Wino jest w bardzo mocnej strukturze, tłuste. To jest tłuścioch wśród szampanów, absolutny tłuścioch. Eee, ale zachowuje przyjemną świeżość, kwasowość i rześkość i jest niezwykle długie. Absolutnie. Nie tylko z tego powodu, że to jest marka Jamesa Bonda, kojarzona z Jamesem. Tę butelkę przyjemnie będzie wychylić. Absolutnie do pizzy także, z pewnością. Szanowni, pizza przyszła, a w związku z tym zaczynamy. Jest margarita, jest capricciosa, są cztery sery, jest capri z szynką parmeńską, z rukolą, z e, małymi pomidorkami. E, zaczynam e, próbę z winami. Jak pewnie dobrze policzyliście, cztery pizze, cztery wina, to razem daje szesnaście kombinacji. Niemałe wyzwanie przede mną, ale damy radę. Szanowni, Udało się. Cztery pizze zdegustowane, cztery wina zdegustowane, połączenia razem szesnaście kombinacji. Już wszystko wiem. Wiem jedno na początek, to, że ta butelka niestety była chybiona. Ta Valpolicella jest bardzo wyraźnie beczkowa, a ta beczkowość nie współgrała z żadną z tych pizz. Ta beczkowość wychodziła z każdej, w każdej kombinacji. To nie była najzręczniejsza kombinacja. Ale to, co było bardzo przyjemne, to w, tym, w tej butelce Pinot Grigio za każdym razem to było bardzo przyjemne orzeźwienie. Ta butelka świetnie współgrała z Capricciosą. Tu konteksty grzybów wspaniale zagrały akurat jeśli chodzi o to Pinot Grigio. Szampan, no cóż, jest takie powiedzenie, a szampana wie i kiep można w trakcie, po i przed. On współgrał niemalże wszędzie, bardzo dobrze współgrał, są ciekawe alternatywy, Franciacorta, absolutnie świetna rzecz. No, są też tańsze, inna metoda produkcji, czyli Prosecco, z całą pewnością bardzo dobrze sprawdzą się z pizzą. E, no, szczególnie ten Bollinger pasował mi zarówno do tej e, pizzy Capri e, z szynką parmeńską, bardzo dobrze współgra, bardzo dobrze współgra z serem, z mozzarellą, świetnie współgra przede wszystkim z tym, z pieczeniem. Tu to ciasto wypieczone, widzimy tą tostowość. Ta tostowość była idealnym kluczem, jeśli chodzi o połączenie z szampanem. Dla mnie perfekt. Jeśli chodzi o wino różowe, to je oceniałbym jako największy wygrany tych wszystkich kombinacji, jako najlepsza relacja ceny do jakości do połączenia z pizzą. Po pierwsze te powody, że jest kwasowość, a w związku z tym jest świeżość. Do każdej z tych pizz potrzebna jest świeżość, przyjemne orzeźwienie w ramach kon- konotacji tej, tej z mozzarellą. Mozzarella potrzebuje, ser potrzebuje świeżości, lekkości, ale równocześnie tu jest ta przyjemna słodycz, która idealnie współgrała ze słonością parmezanu, ze słonością sera pleśniowego, który jest w tych czterech serach. Tu ta słoność nie była zbyt ciekawym partnerem dla większości win, ale właśnie słodycz tego wina idealnie właśnie z tymi konotacjami słonymi współgrała. To rosé łączyło się idealnie z głównymi składnikami każdej z tych pizz, czyli z sosem pomidorowym. Pomidory plus to wino, dla mnie niebiańskie połączenie. Szanowni, wygrany dla mnie to jest ta rosé z Portugalii, Pecegina, na bazie szczepu Touriga Nacional. Serdecznie polecam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Prawdopodobnie degustujemy wtedy z Pascalem Brodnickim. Do zobaczenia.